Cześć, witam Was, tu Mały Kolekcjoner. Dzisiaj sobie otworzymy 4 saszetki z naklejkami Champions League 2013-2014. Tak to z tyłu wygląda. Zaczniemy teraz już otwierać. Mamy zawodnika z Arsenalu. Mamy zawodnika z Galatasaray, Didiera Drogbę. Mamy zawodnika z Kopenhagi. Wow, i mamy kartę Starting Action. To jest Arjen Robben Extra. I mamy zawodnika z Real Sociedad. Z Real Sociedad. Druga saszetka. Mamy znów zawodnika z Arsenalu. Mamy Jakuba Błaszczykowskiego z Borussii Dortmund, on jest Polakiem. Mamy zawodnika z Celticu. Mamy zawodnika z FC Schalke. I mamy zawodnika z takiego klubu, nie umiem go przeczytać. Tu się nic ciekawego nie trafiło. W trzeciej saszetce może coś będzie. Mamy zawodnika z Bayernu Leverkusen. Mamy zawodnika z Austrii Wiedeń. Mamy bramkarza Marsylii. O, fajnie, mamy Luka Modricza z Realu Madryt. I mamy Manchester United, jest. Tu widzimy Cristiano Ronaldo. Zobaczcie, Ronaldo. Fajnie. Fajne. Naklejka to jest legenda. I ostatnia saszetka na dziś. Mamy tak. Martineza z Bayernu Monachium. Mamy zawodnika z Bayernu Leverkusen. Mamy zawodnika z Celticu. Z Schalke 04 i z takiego klubu. Trafiliśmy dwie karty, dwie naklejki specjalne. To był Manchester United z Cristiano Ronaldo tutaj jest. I Arjen Robben, naklejka Starting Action, a to naklejka legenda. I Luka Modric też jest, mi się podoba. I gdzieś tam się schował Kuba Błaszczykowski. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten filmik. Następny filmik już wkrótce. Pa, mały kolekcjoner.